Od jakiegoś czasu widzę na wszystkich portalach społecznościowych taką masę postów, że życie po 50 się kończy. Życie seksualne po 50 to w zasadzie nie istnieje. Nie wiem, dla mnie to jest kompletna bzdura. A jeżeli, dokładnie,
Też tak uważam. Menopauzę do tego wrzucają menopauzę, że menopauza to już jest koniec życia.
tak jest.
Czasami to jest początek i to niejednokrotnie lepszego życia.
Tak, a że facet po 50 to już w zasadzie nie ma wzwodów. To jest nieprawda. Natomiast po 50 trzeba sobie zrobić, ja to nazywam lifting dolnej części ciała. Jak się robi lifting twarzy, tak samo trzeba sobie zrobić lifting dolnej części ciała. U mężczyzny, tak, u mężczyzny osocze bogatopłytkowe albo toksyna botulinowa do prącia, kwas hialuronowy do prącia i ewentualnie korekta żołędzi, plus jeżeli jest problem z estetyką moszny, to operacja plastyczna moszny, żeby te jądra wyglądały estetycznie.
Bardzo obrazowe.
A u kobiety?
Co u kobiety? No to jest wiek, w którym może się nasilać suchość pochwy i z tym musimy walczyć. Do tego mamy osocze, laser frakcyjny, preparaty kwasu hialuronowego, nieusieciowane do nawilżenia, usieciowane do poprawy jędrności skóry warg sromowych większych, co niejednokrotnie też w tym wieku zaczyna być problemem. Więc takie kombo zabiegów moglibyśmy powiedzieć. Pakiet 50+, zarówno w urologii, jak i w ginekologii, jak najbardziej.